Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W trójkącie ABC dane są długości boków AB jest 15 i AC jest równe 12 oraz kosinus kąta alfa jest równy 4 piąte, gdzie alfa to jest kąt BAC. Dobra. Na bokach AB i AC tego trójkąta obrano punkty odpowiednio D i E, takie, że BD jest równe 2AD i AE jest równe 2CE. Oblicz pole trójkąta ADE i czworokąta ABEC. Czworokąta BCED. Dobra. I teraz tak. Cały bok ma mieć długość CA 12, ale my wiemy, że ten jest równy dwa razy dłuższy niż AD, co nie? Czyli jeżeli damy sobie tu 4, a tu 8, to w sumie da nam 12 i ten jest dwa razy dłuższy od tego. Wszystko się zgadza. Tak samo, że AE ma być równe 2CE. No to u nas, nie, ten pierwszy, przepraszam, na odwrót. Czyli tutaj mamy AB ma być równy 15 i BD, przepraszam, jest dwa razy dłuższy od AD. No to tu musi być piątka, a tu dziesiątka. No wystarczyło po prostu te 12 podzielić na 3, to jest 4, tu będzie 4, tu dwa razy więcej, 15 podzielić na 3 to jest 5, a tu dwa razy więcej i wszystko się w ten sposób zgadza. Dobra, mamy to ustalone. Teraz wiemy, że kosinus jest 4 piąte, tak? No to kosinus kwadrat będzie alfa 16 25. Czyli wiemy stricte, że sinus kwadrat alfa będzie równy tyle, co brakuje tu do jedynki, czyli 9 25, czyli sinus sam alfa jest równy pierwiastek z tego, czyli 3 piąte. No tu 20. Dobra, czyli mamy sinusa. Teraz tak. Dlaczego liczyliśmy tego sinusa? Dlatego, że możemy pole tego trójkąta ADE policzyć z wzoru na 1 druga razy sinus kąta zawartego między nimi, to jest 3 piąte, razy 8 razy 5. Piąteczki się tutaj skracają, ósemka się skróci z dwójeczką, 1, 3 razy 4 mamy 12. To jest pole tego trójkąta ADE. I tak samo można by było pole tego czworokąta policzymy. Pole trójkąta, już tu napiszę ACE, ACB, przepraszam Was najmocniej. I to jest równe 1 druga razy cały bok 12 razy 15 razy sinus zawartego kąta między nimi, czyli razy 3 piąte. Tu się skróci z 15, zostaje 3, 12 się skróci, zostanie 6, 1. No i mamy 6 razy 3 razy 3, tak? Czyli to jest 54. I to jest cały ten trójkąt. Ale cały ten trójkąt duży. Więc teraz, żeby policzyć pole czworokąta E, D, B, C, B, C, E, D, B, C, E, D. No to jest to samo, tylko inna kolejność dałem tutaj. To trzeba od pola całego tego trójkąta dużego odjąć pole tego trójkąta tutaj, o tego, i zostanie nam tylko pole tego czworokąta, czyli 54 minus 12 to jest 42 i to jest koniec. Dziękuję serdecznie Wam za uwagę i zapraszam do poprzednich odcinków.